Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus w czasie ostatniej wieczerzy powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie. Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Moi drodzy, nie znaleźlibyśmy tych słów w Ewangelii według świętego Jana. Sami dobrze wiemy, ile człowiek jest w stanie spamiętać, nawet najdoskonalsi, najbardziej uprzywilejowani, jeśli chodzi o talenty. Tymczasem święty Jan, i to pod koniec swojego życia stuletniego, zapisuje precyzyjnie. Oczywiście umiłowany uczeń Zbawiciela nie tylko najuważniej z apostołów wsłuchiwał się w słowa Pana, ale także stał się charyzmatykiem, czyli człowiekiem, który przyjął dary Ducha Świętego i które w nim zaowocowały w ten sposób, że najprecyzyjniej z ewangelistów opisał ostatnią wieczerzę, szczególnie mowę arcykapłańską Chrystusa, zapisaną przez świętego Jana w kilku rozdziałach. I to dzięki niemu spełniły się również te słowa Zbawiciela, że Duch Święty wszystkiego was nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Nie tylko przypomni, ale da łaskę zrozumienia, jakie jest wasze powołanie, i nie zostajecie bezbronni, bo Duch Święty, gdy stąpi na was, obdarzy was swoimi darami. Dary, czyli po grecku charis i stąd charyzmatycy. O tych darach słyszeliśmy także w sekwencji poprzedzającej dzisiejszą Ewangelię, która śpiewana jest tylko właśnie w uroczystość zesłania Ducha Świętego. I tutaj sekwencja owa, szczególna modlitwa kończy się słowami: daj swoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Moi drodzy, te siedmiorakie dary otrzymują ci, którzy na wzór Najświętszej Maryi Panny i apostołów modlą się o nie, wołają: przybądź, Duchu Święty, przybądź i napełnij oblicze ziemi. I co więcej, Ojciec Święty Jan Paweł drugi, gdy przybył po raz pierwszy po swoim wyborze do ojczyzny naszej i drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, tam na placu przed grobem nieznanego żołnierza, nie będę przypominał wtedy jeszcze tej nazwy, która była komunistycznej, ale dlatego mówię przed grobem nieznanego żołnierza, tam przy krzyżu Chrystusa. To właśnie z tego psalmu, którym modliliśmy się także dzisiaj, z psalmu sto czwartego, wyjął te słowa: odnawiasz oblicze ziemi. Tak. A zatem niech stąpi Duch Twój, odnowi ziemię i odnowi oblicze ziemi. Moi drodzy, Ojciec Święty Jan Paweł drugi tymi właśnie słowami, które znamy na pamięć, zakończył swoje rozważanie fundamentalne dla dziejów naszego Kościoła, szczególnie Kościoła w ojczyźnie naszej i dla naszego narodu. Przybądź i odmień oblicze ziemi. Na początku modli się o całą ziemię, o cały rodzaj ludzki. Odmień oblicze ziemi. Moi drodzy, by ogarnąć istotę tej modlitwy i natchnienia, które otrzymał Ojciec Święty Jan Paweł drugi, to warto w gruncie rzeczy przypomnieć kontekst. To najpotężniejsze ateistyczne imperium, największe nieszczęście ludzkości, o którym Matka Boża, objawiając się dzieciom w Fatimie, mówiła już w maju tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Jeszcze nie było rewolucji komunistycznej, a Matka Boża już mówi przez te dzieci: że to właśnie imperium będzie przyczyną największych nieszczęść ludzkości. I to znamienne wielu chrześcijan, także i dzisiaj, nawet nie, niewiele potrafiłoby powiedzieć o objawieniach Matki Bożej w Fatimie. Może nawet nie pamiętają czy nie wiedzą o objawieniach Matki Bożej w Fatimie. Natomiast słudzy szatana, jakże uważnie wsłuchują się w te głosy, w te objawienia. Do tego stopnia, moi drodzy, przytoczę tutaj fakt z mojego życia, moje osobiste doświadczenie, bo przecież wszyscy, jak tu jesteście w świątyni, pamiętacie czasy komunistyczne i wszechogarniającą nas cenzurę. Proszę sobie wyobrazić, że ja przed swoimi święceniami kapłańskimi, które były i otrzymałem je przez posługę prymasa tysiąclecia Stefana kardynała Wyszyńskiego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, to jak pewnie wiecie, moi drodzy, każdy kapłan na swojej pierwszej, czyli prymicyjnej mszy świętej, po jej zakończeniu rozdaje pamiątkowe obrazki. Już samo zdobycie obrazków, samo zdobycie obrazków było wielkim wyczynem w tamtych czasach. Ale każdy kapłan, który przyjmuje święcenia, na tych obrazkach, na tylnej części chcą, by był nadruk dziękczynieniem Bogu za powołanie, z dziękczynieniem tym wszystkim, którzy wspierali przez sześć lat studiów seminaryjnych, nade wszystko przez modlitwę do Ducha Świętego, ale komuniści przez swój urząd cenzury wszystko chcieli mieć pod swoim wzglądem. I między innymi, moi drodzy, również ja, ale wszyscy kapłani, i było to aż do osiemdziesiątego dziewiątego roku, musieliśmy do urzędu cenzury składać pisma, a w nich trzeba było każdy wzór obrazka opisać i dołączyć, nie tylko treść tego, co chcieliśmy jako dziękczynienie, by nam siostry Urszulanki wydrukowały, ale również sam obrazek. Jeden z moich kolegów zdobył obrazki z wizerunkiem Matki Bożej objawiającej się dzieciom w Fatimie. I proszę sobie wyobrazić, cenzura mu odrzuciła tylko ze względu na sam wizerunek Matki Bożej Fatimskiej. To było w komunie zakazane. Tak, czuwali.
żeby nie docierało do ludzi objawienie Boże. Do tego stopnia. Sto z trudem zdobytych w Rzymie obrazków z wizerunkiem Matki Bożej objawiającej się dzieciom i przekazującej im orędzie fatimskie było zagrożeniem dla systemu. Tak się obawiali. A biorąc pod uwagę kontekst sytuacyjny związany z wyborem świętego Jana Pawła drugiego, moi drodzy, to nie przez przypadek wspomniałem prymasa tysiąclecia Stefana kardynała Wyszyńskiego, za którego beatyfikację dopiero teraz dziękujemy, po tylu latach, po tylu latach i wstrzymywania tej uroczystości beatyfikacyjnej. Nie będę więcej mówił na ten temat, przynajmniej teraz. Niech to wystarczy. Wstrzymywanie. I to już nie system komunistyczny czynił. Natomiast gdy ja studiowałem w seminarium od siedemdziesiątego czwartego do osiemdziesiątego roku, to jednym z wykładowców był, moi drodzy, kapelan prymasa tysiąclecia Stefana kardynała Wyszyńskiego, ksiądz Piasecki. I on towarzyszył prymasowi w jego podróżach do Watykanu. I wtedy komunistom, którzy mieli także zainstalowanych w Watykanie swoich szpiegów, purpuratów, doszło do tego, że Gierek i jego ludzie chcieli zrealizować diabelski plan, by w zasadzie odsunąć prymasa tysiąclecia z jego przywilejami, które otrzymywał szczególnie przez Pawła szóstego. Ale Ojciec Święty Paweł szósty pod koniec swego pontyfikatu schorowany, to tam inny z kardynałów pierwsze skrzypce grał. Już prawie była dogadana sprawa, żeby ci z Włoch, których w gruncie rzeczy nastawienie do Związku Radzieckiego było bardzo przyjazne. To widzimy również dzisiaj we Włoszech. Co się dzieje, kogo wspierają i co również z Watykanu słychać na temat wojny w Ukrainie, napaści, najazdu, ludobójstwa. Jakie słowa słyszę? Tamci dogadali się już do tego stopnia, że będzie nuncjatura w Polsce i przyślą tu jakiegoś z Włoch, który nic nie rozumie z tego, co tu się dzieje. A Ojciec Święty schorowany niewiele już może. I ten plan, żeby prymasa tysiąclecia odsunąć, miał być zrealizowany. I to już było dograne.
ale jeszcze niezrealizowane. I oto, gdy prymas pojechał do Watykanu, i zacytuję, chociaż kiedyś już to przy tym ołtarzu mówiłem, kapelana prymasa tysiąclecia, wychodząc z tych dykasterii rzymskich, trzaskał drzwiami. Nic nie był w stanie zdziałać. Wydawało się, że wpływy Kremla będą triumfowały. A oto przychodzi szesnasty dzień października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. I zwiastuje wam radość wielką. Nowym papieżem jest kardynał Wojtyła z Krakowa. I który w pierwszych w zasadzie słowach, gdy miał spotkanie z Polakami, powiedział: nie byłoby papieża Polaka, gdyby nie twoja wiara, twoje męstwo, nie cofające się przed wszelkiego rodzaju represjami, łącznie z więzieniem i zagrożeniem śmierci, nieustannym zagrożeniem. Gdyby nie ty, prymasie, i wtedy go nazwał tysiąclecie, nie byłoby papieża Polaka. I wtedy wszystko się zmieniło. Znalazł się człowiek, który rozumiał, co się dzieje na tym świecie i czym jest ten zbrodniczy system komunistyczny. I jak wiemy, z Moskwy wyszły rozkazy, by go zamordować. I to zadziwiające. Zamach na papieża był dokładnie w rocznicę objawień fatimskich. trzynastego maja Matka Boża po raz pierwszy objawiła się dzieciom w siedemnastym, tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. I strzały na placu Świętego Piotra padły dokładnie nie tylko w tym samym dniu, w tym samym miesiącu, ale także w tej samej godzinie, kiedy Matka Boża objawiała się dzieciom. Co było po strzałach Ali Akczy, dobrze wiemy, a właściwie powinniśmy wiedzieć. To jest naprawdę cud, że Ojciec Święty przeżył ten zamach. Kule zamachowca przeszły dosłownie milimetr od najważniejszych organów w ciele Ojca Świętego. I czym był najbardziej poruszony Ali Akcza po zamachu? Jak on może żyć? Przecież ja jestem zawodowym uśmiercicielem. Dobrze strzelałem. Trafiłem tam, gdzie chciałem. A on żyje? Tak. Bez Twojego tchnienia, Duchu Święty, cóż jest wśród stworzenia? Jak się modliliśmy dzisiaj w sekwencji. Jeno cierni i nędzę. Zatrwożeni byliśmy. Dobrze wiedzieliśmy, czym będzie nasze życie. Prymas tysiąclecia, Stefan kardynał Wyszyński, już nie żył. A właściwie inaczej trzeba powiedzieć. Był na łożu śmierci, umierał i zmarł niedługo po zamachu na Jana Pawła drugiego.
I Ojciec Święty po operacji, gdy już odzyskiwał siły, przezwonił jeszcze do prymasa i wtedy prymas mówił: Ojcze Święty, swoje życie ofiarowuję za Ciebie, za Twoje życie, za Twoją posługę. I niedługo po tych słowach Pan Bóg go powołał dokładnie w uroczystość wniebowstąpienia Pańskiego, wtedy w osiemdziesiątym pierwszym roku. Moi drodzy, przywołuję w szczegółach te wydarzenia, żebyśmy mieli świadomość, jak wielkimi darami zostaliśmy obdarzeni, jak Duch Święty przychodzi nam ze swoją mocą. I stąd również te słowa świętego Jana Pawła drugiego: nie lękajcie się, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi, nie lękajcie się. Tak, bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia? Jeno cierń i nędza. Ale gdy wołają ludzie pełni wiary, Duch Święty przychodzi. I także obecnie, moi drodzy, my w ojczyźnie naszej, świadomi tego, co się dzieje na Watykanie, świadomi tego zagrożenia, bo jak sobie siedzimy tak spokojnie niby tu w świątyni, czy naprawdę mamy świadomość, że Iskandery, których mnóstwo w obwodzie kaliningradzkim, i są to pociski atomowe, za moment nie uderzą w Warszawę. Tak, nade wszystko na Warszawę są ustawione. I jeden z tych sowieckich ludzi reżimu tamtego, a tam w zasadzie wszyscy tacy są w tej chwili na Krymie, miał śmiałość powiedzieć: w ciągu sześciu sekund was nie będzie. Takie słowa. W ciągu sześciu sekund. Tak. Jakie sobie organizowali w ubiegłe wakacje manewry. I tam w obwodzie kaliningradzkim i na Białorusi Zapad, hasło tych manewrów. Zachód, czyli my, Polska, jest dla nich największym przeciwnikiem. A u nas targowiczanie, o których szczególnie wczoraj sobie przypominaliśmy, ci, którzy dokonali obalenia rządu pierwszego pochodzącego z wolnych w pełni wyborów, demokratycznych wyborów. Bo tu nie chodzi o to, co było w osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy byli dogadani przy okrągłym stole i w Magdalence, ale pierwsze wolne wybory, po których rzeczywiście nareszcie mieliśmy premiera na miarę czasów, pana Jana Olszewskiego. I to on i jego rząd doprowadzili do tego, że nie jesteśmy w dalszym ciągu protektoratem sowieckim, bo ówczesny prezydent Nie powiem nazwiska, bo to wstyd. Już był w Moskwie, już był na Kremlu. Już było dogadane. NATO bis będą organizować. Jednostki sowieckie rozlokowane w Polsce, a było ich mnóstwo, miały uzyskać statut eksterytorialności, czyli tak jak każda ambasada. Kim byśmy byli, gdyby nie premier Olszewski? Aż strach pomyśleć. A Bóg daje nam szansę. Daje nam szansę nieustannie. I moi drodzy, jeżeli ktoś chce mówić, że to, co rozważamy dzisiaj, co mówię teraz, to polityka, niech naprawdę sięgnie do liturgii słowa dzisiejszego dnia. I nie milczy, bo trzeba mówić, tak jak apostołowie. Zagrożeni śmiercią, do pięćdziesiątnicy chowali się, bali się, byli zagrożeni śmiercią i każdy z nich ostatecznie dał życie za wiarę, za wierność Chrystusowi. I nie lękali się mówić, chociaż to było strasznie niepolityczne wtedy. Nie lękali się mówić. Zabiliście Zbawiciela, Mesjasza. Mówić takie słowa tam w Jerozolimie. O tym mówił święty Piotr w swoim pierwszym kazaniu, które wypowiedział pod natchnieniem Ducha Świętego. Warto, gdy wrócimy dziś do domu, otworzyć Dzieje Apostolskie, bo tam mamy w drugim, począwszy od drugiego rozdziału, opisane wydarzenia Pięćdziesiątnicy, właśnie nie w którejkolwiek Ewangelii, w Dziejach Apostolskich. Drugi rozdział i następny. Przeczytajmy sobie i skojarzmy z sytuacją. I co Duch Święty włożył w ich usta. I co dalej się działo. Gdyby nie to, moi drodzy, to trzeba by tylko powtarzać te słowa. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia? Jeno cierń i nędza. A my powtarzamy i nieustannie modlić się będziemy za świętym Janem Pawłem drugim. Przybądź, Duchu Święty, i odmień oblicze ziemi, tej ziemi. Nie tylko ziemi w całości, ale także naszej, w którym w dalszym ciągu nieprzezwyciężone są te wpływy sowieckich, komunistycznych donosicieli. A w tej chwili nie tylko mamy sługusów Moskwy, ale także tych, którzy wysługują się Zachodowi. I nie wstydzą się mówić i błagać i wykorzystywać wszystkie swoje wpływy, by szkodzić Polsce. I pani, która przejechała w minionym tygodniu Ani słowa o tym, że przyjęliśmy w Polsce już prawie cztery miliony uchodźców wojennych. Gdzie jest wasze wsparcie? Gdy zapytała jedna z dziennikarek polskich na konferencji z nią, to można powiedzieć, w kpinę obróciła jej pytanie. Przecież macie pieniądze z Unii. Macie? Ani jednego euro nie otrzymaliśmy. Ani jednego. Gdy chcieli nam tutaj sześć tysięcy islamistów przed piętnastym rokiem przetransportować i Polska się nie zgodziła na to, dzięki nowemu rządowi, który jest do dnia dzisiejszego, to grozili dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro za jednego nieprzyjętego uchodźcę według nich. dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro za jednego. A dzisiaj, gdy my cztery prawie miliony przyjęliśmy, ani jednego euro. Jeszcze takie słowa padają od pani komisarz. Tak się ponazywali. Więc tym bardziej, moi drodzy, trzeba nam wołać za świętym Janem Pawłem drugim. Przybądź, Duchu Święty, i odmień oblicze ziemi, także tej naszej ziemi, która najbardziej wspiera Ukrainę i ludzi dotkniętych straszliwą napaścią, ludobójstwem i niszczeniem wszystkiego. I nie lękajmy się wołać. Duch Święty naprawia wszystko, co ludzie złej woli niszczą. Przybądź, Duchu Święty, przybądź i odnów oblicze ziemi, tej ziemi. Amen.